Cześć, tu Beata. Dziś mamy piątek, 2 grudnia, czas na minutę z tarotem. Karta na dziś to Rycerz Pucharów. A więc nadal jesteśmy w żywiole wody, tyle że tym razem jest to taki trochę ognisty aspekt tego żywiołu. Warto dzisiaj przyjrzeć się, za czym my tak naprawdę podążamy. I dobrze jest, po pierwsze, co nie będzie łatwe, posłuchać opinii kogoś, kto będzie mógł jakby tak z perspektywy, z dystansu trochę ocenić naszą sytuację czy nasz sposób działania. Natomiast dlaczego to jest takie potrzebne albo przydatne? Dlatego, że Rycerz Pucharów jest trochę jak w reklamie serca i rozumu. Serce ciągnie w jedną stronę, rozum ciągnie w drugą stronę i jakby to nijak nie jest takie spójne. Dlatego to jest zaproszenie do tego, żeby jak najbardziej wyrównać to, za czym przemawia logika, z tym, co podpowiada nam nasze serce, po prostu, tak jak czujemy. Bo oczywiście jest to przy energii rycerza jakby dążenie za swoją pasją. Tyle, że w wyzwaniu, ja często tą kartę nazywam Don Kichotem, tak? Czyli czy Don Kichoterią, takim podążaniem za czymś, co jest mało realne. Dlatego warto przyjrzeć się, zanim ten zapalnik nam się uruchomi i będziemy pędzić, bo czujemy to w sercu, a przecież musimy podążać za tym. Warto przyjrzeć się, czy przypadkiem nie jest tak, że gonimy za czymś zupełnie nierealnym. To naprawdę może się przydać. My jesteśmy w talii Heaven and Earth Tarot, tak wygląda ten nasz rycerz. I myślę, że dobrze jest się oddać swojej pasji, oddać ukochanej osobie. Naprawdę to jest coś wspaniałego. Tyle, że we wszystkim należy zachować równowagę, również w tych działaniach. W przeciwnym razie, no to my trochę ucierpimy na tym, tak jak Don Kichot, tak? Więc warto przyjrzeć się, czy rzeczywiście nasze działania, nasza pasja jest zgodna, jest realna, albo podchodzimy do niej realnie, bo pasja może być całkowicie odjechana, ale realizacja tego, do czego dążymy, powinna mieć jakieś podwaliny takiego logicznego przygotowania, tak? Przynajmniej w miarę, bo inaczej będziemy walczyć z tymi wiatrakami, które właściwie i ta walka do niczego nas nie doprowadzi. Dlatego warto przyjrzeć się, jakby zaproszenie czy pytanie jest tej karty, w jaki sposób mogę coś zrobić, w jaki sposób należy się do tego, z tym tematem zmierzyć, do tematu podejść. To jest takie idealne zaproszenie do tego. Oczywiście warto otworzyć się na możliwości. Jesteśmy jednak w żywiole, w elemencie żywiołu wody, a to znaczy, że trzeba się otworzyć na to, co jest nowe, ale przyjrzyjmy się, jak możemy to zrobić, jak możemy wzbogacić naszą relację z kimś, czy z daną sytuacją. I mam nadzieję, że nam się to uda. Trzymajcie się ciepło. Pa!